Top 10 odklejek miłego. No pokaż, jak się to robi. Odkleju.
I się robi tak.
Oh. Będę musiał to prawdopodobnie wyblurować. O, no pokaż, jak to się robi.
Ej, to działa! Kurwa, co się dzieje?
<laughs> W hele.
Chuj z tym, że to całe pracy z dzieci.
Oh. Czy tu możesz zamknąć mordę? Nie mówić brzydko. Where you from, lady? Baby, baby.
Ej, pokażę wam poradnik.
Nie.
Jak ruchać się.
No, zamknij mordę.
Ej.
Jo, ale wykręt!
O, przynajmniej plecki.
Teraz mi strzelam, słuchaj, słuchaj to. A jednak nie było słychać kraknięcia.
Nie słychać.
Ło! 360 no scope.
Na 60 lajków w górę kluczyk wchodzi na to drzewo.
Które?
A tamto.
To? Yo!
Na 60 lajków.
60.
To jest impossible dla twoich widzów, ale dla ciebie też jest impossible.
Ej, miły.
Edward.
Odklejka miłego i trzeba miniaturkę zrobić. Ej, wiem jaką miniaturkę. To trzeba zrobić cięcie tak zwane.
Siemek.
Co?
Czaisz to, robimy wszystko, no.
No?
Szukamy ten. Szukamy robić coś, żeby było śmiesznie. Content, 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 kontener.
Content? Kontener pa.
O kurde.
Coś się, że to nie będzie totalnie nic widać z tego, co robisz.
O kurde. Morda.
No, coś naprawdę.
Przypadkowo, bo podskoczyło to tak do góry i tak wyszło.
No, skoczył.
Podskoczył, dobra.
Widać moją mordę jak Ha!
Nie, nie teraz. Jeszcze nie, nie widać. O kurde, <laughs> tak.
Teraz?
Jak usiadłeś.
<laughs> Ale będzie doblokowało. O kurde. <laughs>
O, nie widać.
Ale to było zagrożone, pa.
O kurde, moje palucha widać.
Ale to jest dobry player w nagrywanie.
O kurde. 360.
Ej, ja wiem, gdzie można, no.
Nie było, nie było.
No nie wcale. No. <laughs> Ja.
<laughs> Dobra.
Ha. Where you from, lady? Oh. Pieprze. Jezu.
Widzowie.
Nie wierzę.
Widzowie.
Nie. Nie słuchać.
Widzowie. Widzowie. Na miniaturce to jakby co, on jest tym. Znaczy nie, tylko to nie miał być.
Będzie widać, uważaj.
Dobrze, przepraszam. Widzowie, widzowie, on mi kazał To płaci. On mi płaci za to,
Ja to włączam, będę wszystko słyszał.
On mi płaci za to, żeby odcinki były ustawione. Widzicie?
Ciało? To wywalę.
Nie ma takich rzeczy. On mi płaci za odcinki. Wszystko jest ustawione. Pamiętajcie. 100 lajków i brudy na kluczyka. Nagrywam. Nagrywam. <laughs> Czekajcie. O, idzie, idzie. O!
Telefon.
Klucz.
No nie pokazuj mordy.
No nie było, było blisko. Patrz. <laughs> Ale debil to jest. Znaczy co?
No, o nie. Stop! Koś już nie robi. Co on zrobi z tym telefonem? No ja nie wytrzymam. Coś w bucie.
O, będzie się śmiesznie, jak będziesz to sprawdzał sobie.
Nie. Co za typ. Chodź się pochuźdać.
Pokój się?
No.
Dobra, ej, mam pomysł, połóż się, kamerę trzymaj tak na brzuchu i nagrywaj, ja ci będę tak bujał.
No. Ja się zżygam. Wiesz o tym.
<laughs> Trudno. Dobra.
I ja tutaj poczułem coś w bucie.
Dobra, to zdejmij buty i dalej.
Nie, stópki będą na OnlyFansie, a nie tu. O.
Podajcie na only.
O. No i co? O Jezus. No i nic nie widać na tym. O, dobra, wow.
Hello.
Niesamowite.
Jakaś zabawka.
He? Moja już. Ach. Zdobycz dzisiejsza. Nie no, widzę, jesteśmy...
O kur... Czemu?
Ej, ja mam pomysł na coś. Patrzcie, jest zabaweczka.
Ej!
Teraz <laughs> cięcie. <laughs> Cięcie widzowie, jak zwykle jesteśmy dobrymi ludźmi, zaraz odłożymy tą zabawkę z powrotem tam, gdzie była. <laughs> Yeah. No i zabaweczka na swoim miejscu. Co robisz? Wow.
Kręć ten menek.
Jak ucieka. Idą te kidosy, którym zajęliśmy miejsce na plac zabaw. Przyszło jakieś dwa tiruriru i zajęły. Aha. Nie powinienem nagrać kidosów, ale nagrałem. Dobra, tu muszę usiąść sobie buty wyczepać, bo ty... Ah. Dobra, tu odłożę ładnie telefon. Czy ty... <laughs> Chyba miły umarł, widzowie. A nie, jednak żyje. O! O mój Boże. Chodźcie tu, widzowie. A, mam was.
Widzowie, content zabija niemiego. Wow!
Ej, bo telefon się spadł. Wow.
Ojej, co tu pisze? Duda... A, oj, oj, oj! Dobrze, przybliżyłem.
<laughs>
Cio, cio, cio. Andrzej z Wągrowcą. Jest. Dobra, żal.
Jaką wągrowcą? Zapiszę K.
Jezu. Dobra, widzowie, lecimy telefon.
Ej, mam pomysł.
Zobaczcie, lecić. No.
Robimy content, skoczę tu.
Dobrze. Jak się zabijesz, to nie wiem, może to...
To poproszę o 100 lajków. Albo nie, nie skoczę, kurwa.
No!
<laughs> Jestem hardkorowy.
<laughs> Jestem hardcorem. Ale widzicie, widzowie, lecicie na dół. Jak się czujecie? Nara. Odklejka miłego part, nie wiem.
Jestem parkour masterem.
Wow. Co jakby widzowie zjechali z zjeżdżalni?
To dawaj, puść. Nie gadaj.
Boję się o swój telefon.
Jebać. Zawsze.
No! <laughs> Nie zrobię tego.
Dawaj.
Nie.
Będę łapał.
Chyba ja cię zaraz złapię za zęby.
To ja puszczę, a to będziesz łapał.
Okej, to twój puść.
Nie, tu.
Będzie dwa POV. Jak ja z tego mam teraz zejść?
O kur... Ej, ej, to jest... Ej! Man! Zostaw mnie!
Wow.
Robimy content.
No wyjdź! Stój! Stój! Stój, odejdź od moich butów. Odejdź od moich butów. No wyjdź, proszę cię, no! Jezu, źle mnie wyczepywałem, no. Czy ty możesz wyjść od moich butów?
Content.
Nie wytrzymam. No nie odwracaj się, bo cię nagrywam teraz. Odklejki miłego. <laughs> Nie, no się twarz zablurować znowu, nie. O jest. Miły. Zakończenie trzeba tradycyjnie zrobić jakieś. On już robi zakończenie. No dawaj, popisz się. Wow. Dobrze widzowie, dziękuję za oglądanie. Odklejek Miłosza. Jezusie!
I do zobaczenia do kolejnego odcinka, którego będziemy nagrywać w niedzielę, a zobaczycie go prawdopodobnie w wtorek albo poniedziałek.
W sobotę. Zobaczcie go w sobotę.
Masz coś do powiedzenia do widzów?
Tak.
Nie, nie ma, on nic nie ma do powiedzenia do widzów.
Mam do powiedzenia jedną rzecz.
W dupie to mamy wszyscy. Zapraszam na Instagrama. Jest oczywiście w opisie. Zamknij się. W opisie jest Instagram. I nie wiem, do zobaczenia do następnego odcinka, tu biegnie.